Aż dziesięć razy w tym dzisiejszym pierwszym czytaniu, w fragmencie z Księgi Kapłańskiej, słyszymy to określenie dla Pana. Czasy święte są dla Pana, ofiary są dla Pana, święta są dla Pana. No i może powstać pytanie, a co jest dla nas? Co jest dla człowieka? Czy mamy zapomnieć o sobie, o naszych sprawach, o tym, co nas jakoś trapi, boli, przejmuje, zajmuje? Oczywiście, że nie. I myślę, że właśnie dlatego Księga Kapłańska wielokrotnie nam przypomina, że to, co robimy, to, co składamy, mamy składać dla Pana, żebyśmy czasami oderwali oczy od tego, co jest dla mnie, co jest moje, co jest trudne, co jest słabe, co jest powszednie. Żebyśmy mogli trochę podnieść oczy do góry, z taką ufnością popatrzeć na tego, który może wszystko, dzięki któremu wszystko i dla którego jest wszystko. I właśnie w ten sposób możemy odrywać się od tego, co nas jakoś bardzo mocno skłania ku temu, co jest trudne, słabe, doczesne. I obyśmy każdego dnia jakoś starali się naprawdę nawet najmniejszą rzecz wykonywać dla Pana, przynosić w darze to, co robimy. I jestem przekonany, że nawet najmniejsza rzecz wykonana i przyniesiona dla Niego nie pozostanie bezowocna.
Bardzo łatwo czasem przychodzi nam oceniać człowieka. To kim jest, jakie miejsce w społeczeństwie posiada, czy jest bogaty, czy posiada jakieś dobra. Oceniamy ludzi przez to, kim są, skąd pochodzą, czy są z rodziny inteligenckiej, czy z rodziny robotniczej, czy z rodziny być może rolniczej, czy są bogaci, czy są biedni. To wszystko, skąd pochodzimy, może nam bardzo mocno przysłonić to, co mamy komuś do przekazania, co chcemy komuś powiedzieć. Prośmy o to dzisiaj, szczególnie dla nas, abyśmy nie oceniali człowieka po tym, skąd pochodzi, kim jest, kim są jego rodzice, czy pochodzi z takiej czy innej rodziny, ale zobaczyli jego czyny i potrafili go posłuchać. Bo czasem mądrość przychodzi z tego, co ktoś do nas mówi. Warto skupić się na tym, nie skąd pochodzimy, ale co mamy do przekazania. Czasem bardzo, bardzo biedny człowiek może nam powiedzieć więcej niż ktoś, kto jest bardzo bogaty.
Chcesz więcej podobnych treści? Zasubskrybuj nasz kanał.